Patrzcie, co sobie kupiłam w Meksyku. A, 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 a. Patrzcie. Podoba mi się. Piękna! Ha, śliczna jest. Ona ma w ogóle, to jest e, torebeczka Guessa. Ona ma taki łańcuszek. Patrzcie. Taki ma łańcuszek. Tak wygląda. I ja tą torebeczkę sobie nałożę na wesele. Właśnie dlatego ją kupiłam, bo myślałam o weselu. Dobra, nie przedłużam. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Na mnie jest po prostu bomba. Patrzcie. Ona się tak błyszczy i w ogóle. Takie torebki. Ja Wam coś powiem. Trochę znam się na torebkach. Znaczy trochę znam się na, znam się na torebkach. Ja po prostu torebki uwielbiam. I powiem Wam szczerze, że ta torebka, ona ma taki kształt w ogóle, taka fajna jest, lata siedemdziesiąte, może tak bardziej lata osiemdziesiąte, disco i tak dalej. Ta torebka będzie modna cały czas, mówię Wam. Pat-, pattern, czyli taki wzór jest w ogóle taki bardzo nowoczesny i po prostu ona będzie do wszystkiego pasowała. Zobaczycie, ja ją będę ciuchać, ciuchać, ciuchać. Dobra. Leci do torebeczki. Kupiłam sobie taką oto sukienkę. No, żeby nie przedłużać. Ta sukienka mnie kosztowała pięć euro. Dlatego ją wzięłam. To jest taka czarno-biała sukienka. Długa. To jest taki bardzo milutki materiał. I ta sukienka jest po prostu piękna. I słuchajcie, ja wróciłam z Meksyku, spojrzałam na tą sukienkę i stwierdziłam, kurde, trzeba było, ją, trzeba było iść do H and M-u, e, wcześniej w ogóle, przed wyjazdem. No ale nie byłam, nie? No nieważne. W każdym bądź razie ta sukieneczka, słuchajcie, pięć euro, no po prostu nie mogłam. Nie mogłam się powstrzymać. Piękna jest. Jest taka długa, czarno-biała. Ta sukienka będzie czekała na, na kolejne wakacje. E, najprawdopodobniej będziemy lecieć na Bahamy, ale to za rok. Zobaczymy. Także ona czeka, będzie czekała na mnie w szafce na następne słoneczne dni. Szal. Patrzcie, jaki piękny szal. Aha, i jeszcze widziałam jeden taki siwo-czarny. Kupię sobie też ten szal. Pewnie zobaczycie na vlogu. Zobaczcie. Mój piękny szal. Słuchajcie, jak jesteście na stronie H and M-u, to po prostu ten szal wygląda na taki beznadziejny badziewie, taki zwykły w ogóle. On niknie na stronie internetowej. Ale jak go widzicie na żywo, on jest po prostu boski. Dla made-, dla, dla modelki. <laughs> Chciałabym być modelką. Dla blondynki takie kolory są idealne. Patrzcie. Patrzcie, zrobię sobie włosy. Włożę sobie tak szal. Patrzcie.
Jo. Dobra, nieważne. Baziki, baziki jadą. Kupiłam sobie taką bluzeczkę. To jest bluzeczka, która się, no, na, którą się nakłada na stanik i pod y, najczęściej białą koszulę. Ona jest bardzo delikatna, troszkę prześwitująca, ale właśnie pod jakąś koszulę i tak dalej będzie po prostu idealna. Patrzcie, ona jest taka w ogóle, takie zapięcie mam z tyłu. To jest y, dziesięć euro mi kosztowało. T-shirty lecą, lecą t-shirty. Jeden zielony, patrzcie, materiał, to jest chyba len, albo lenopodobne, linen, tak, czyli len. Słuchajcie, ta jest świetna. Wzięłam sobie trzy, były trzy, w y, zielona, czarna i biała. Wzięłam sobie trzy. Słuchajcie, rozmiar jest y, S K. To są takie typowe t-shirty, właśnie takie, e, właśnie old, nie oldschoolowe, to są takie po prostu t-shirty, takie, takie baziki, które po prostu narzucacie do jeansów, na, nakładacie na to marynarkę, możecie to nałożyć do pracy, chociaż trosz, troszkę prześwitujące. I zauważyłam, że jest dziura. Wymienię to. Wymienię to, mam paragon, wymienię. Dobra, następna. Widzicie? Tak to jest, jak kupujecie coś, a potem nie zwracacie, nie, nie patrzycie na to, jak to jest zrobione. Dobra, e, laski. Te same t-shirty. Białe. No ten to akurat, widzicie? Ten to akurat nie ma dziury. No tak jak jakoś trafiłam na taki właśnie beznadziejny. Biały t-shircik, taki sam. Rozmiar S K. Rozmiar jest po prostu bomba. Słuchajcie, czarny, tak samo. W ogóle co jest fajne, że ten materiał jest taki delikatnie prześwitujący, w ogóle skóra oddycha i tak dalej, możecie je nałożyć na lato. One nie były wcale takie tanie, te t-shirty kosztują tak z piętnaście euro i powiem Wam, rozmiar S, jeżeli macie, jesteście tak, macie rozmiar, nosicie rozmiar trzydzieści sześć, trzydzieści osiem, będą idealne te t-shirty dla Was. Tak jest, niezłe. Czekajcie. Zaraz. Przymierzę. Widzicie? Bo nawet nie przymierzyłam. Aha! Nieźle. Słuchajcie, nakładam na czerwoną bluzkę. Na czerwoną bluzkę. No, super. Długość jest niezła. W ogóle jest, jeżeli chcecie mieć napr- naprawdę taki, bo to jest taki coś w stylu męskiego t-shirtu, tylko taki męski, damski t-shirt, nie? Jeżeli chcecie taki w ogóle, um, ja bym na przykład nie ryzykowała. Wiecie co? Ja taką właśnie... Słuchajcie, wiecie co? Podoba mi się. Podoba mi się rozmiar, ale wiecie co? Mogłabym też wziąć sobie M-kę. Wiecie? Bo jak będę miała stanik, to mi tak piersi trochę podejdą w górę.
Wiecie co, mi rozmiar odpowiada. Ale M K też była niezła. Naprawdę. Tylko nie wiem, jaka by była w ramionach. Pewnie by spadała tutaj. Nie, no nie, nieźle jest, dobra. Nie przedłużamy, nie ma co. Niezła. Może, może zielony? Zielony wezmę sobie w rozmiarze M K. Wymienię sobie na M K. Dobra, żeby mieć ten jakieś tam urozmaicenie w garderobie. Dobra. Słuchajcie. Kupiłam sobie zwykłe getry. Rozmiar trzydzieści sześć, basic, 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 dziesięć euro. Bardzo milutkie, zwykłe, zwykłe getry. I na pewno je nałożę właśnie teraz do samolotu. Patrzcie. Zwykła bluzeczka. pięć euro. Boże, co ja wyglądam? Ja wyglądam, jakbym po prostu płakała. Może to ten makijaż. Hmm? pięć euro. Biały. pięć euro. I t-shircik. Zielony. Co ja gadam zielony? Siwy. T-shircik siwy. Bo mam maszyn, no. Pod spodem. Wiecie co, niezłe jest, no. Może powinnam wziąć rozmiar większy? Powinnam wziąć rozmiar większy, czy nie? Nie wiem. Nie chcę, żeby był... Nie jest op- opięty i tak dalej, ale ja lubię takie luźniejsze, wiecie? No wcale nie jest taki zły. O, tam baziki. Baziki, baziki. Może wymienić go na większy? Co to jest za rozmiar? A to jest... To jest rozmiar M. No nie, zostawię go. Niech będzie. Niech będzie taki. Niech będzie. Taki jeden się przyda. Dobra, to pójdę, wymienię zielony. Boże, już muszę się śpieszyć, jest piętnasta trzydzieści, dziewczyny. Niedługo mi sklepy zamkną. Śpieszmy się. Powoli. Dzięki za oglądanie, dzięki za subskrypcję, naprawdę cieszę się, że w ogóle was jest coraz więcej. W ogóle tak, w ogóle fajnie, że o mnie myślicie, fajnie, że się w ogóle, że, że ma, myślicie o tym, że mogę w, w ogóle coś wam zaproponować i w czymś tam wam pomóc i tak dalej. Słuchajcie, będzie jak najwięcej filmików o włosach. Okej, dziewczyny, nie przedłużam, gonię na miasto, buziaczki.